Do pracy.
<laughs> Nie, ale słuchaj, wyciągasz to wszystko z kieszeni, musisz jeszcze specjalnie na swój telefon masz e, tą specjalną, e, specjalny kod I M, który musisz zawsze wpisywać, wiesz, taki ala pseudokodek do swojego telefonu, oni jeszcze to weryfikują, to w jakimś tam systemie się to wszystko tam sprawdza i takie pierdoły. No masakra, powiem wam, kurczę, ale nie dziwię się, w sumie tam jest tyle sprzętu w tym sklepie, że kurczę, wynieść cokolwiek to już jest, wiesz, jesteś na pulsie jak cholera, nie?
No, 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 no.
Tam jeden sprzęt, kurde, po prostu kosztuje, wiesz, jedną wypłatę, tak na niższą, wiesz, średnią krajową, także nie jest taki holo obsiutny.
No, no, no. Wcale się, no, dziwię się, nie dziwię się, że pilnują. Nie, nie, oni sobie nie mogą tam. Ja powiem ci, że ten, że kiedyś, yy, znaczy współpracowałem jakoś tam z, z gościem, który mówił tak, że yy, płacił pracownikom bardzo mało, nie?
Mhm.
Bo u niego normą było to, że po prostu to towary znikały ze sklepu, nie? I, mu, i się ktoś go zapytał, ej, czemu tak płacisz ludziom mało?
Mhm.
On mówi, a i resztę i tak sobie ukradną.
Aha, <laughs> fajne założenie.
No, no, no.
Bez kitu. Ja pierdzielę.
Ale wiesz, to dziwna, dziwna filozofia, bo może jakby dobrze płacił, to by nie kradli, ja wiem. Chociaż mówią, że to okazja czyni złodzieja, a nie ten...
No, dokładnie. No w sumie taka prawda, kurczę. Ja bym się też nie pokwapił, jakby mi ktoś wysypał walizkę, wiesz, pełną pieniędzy. No powiedz, że nie.
<laughs>
No kurczę, jakbyś widział taki pliczek, wiesz, dwieście złotówek, kurczę, w sklepie, no wiesz, dwadzieścia pliczków takich. Nie wziąłbyś sobie jednego, kurczę.
<laughs> No.
A facet, powiedzmy, leży gdzieś tam, wiesz, szuka swojej, wiesz, teczki, a ona ci się, wiesz, pod nogi podsypała, nie?
Kusi.
Kto by nie wziął? Kurde, ja bym wziął.
No, musiałbym się znaleźć w sytuacji. <laughs> Nie będę sprzedawał. Ale wiesz, taki, taki motyw, na przykład znajdujesz portfel, nie, na ulicy, podnosisz go do góry i tak cichutko, ej, zgubił ktoś portfel?
No.
Zgubił ktoś portfel? Nie, nie ma.
<laughs>
Pytałem! Pytałem!
Pytałem. <laughs>
Ja bym, wiesz, ja bym, a, jakbym się wysypał, to bym, wiesz, wziął tak ze trzy cztery pliczki, w Rocket Booty bym włączył i mnie nie ma, nie? <laughs>
<laughs>
Powiedz, że jeszcze masz paralotnię w pasku, to kurde patrz.
No chłopie stary, kurde, z mostu skaczę i lecę.
<laughs>
<laughs> Ty zachodnie.
Zadzieram kiece i lecę.
Ja kiedyś...
Nie no, nie mogę, nie mogę zdradzać tajników swojej pracy za bardzo, także pozostawię sobie nazwę firmy dla siebie, ale mogę mówić, co się dzieje w sklepie generalnie. <laughs> No, dzisiaj też takiego gościa mieliśmy, już Nexosowi o tym mówiłem, ale <laughs> Jezus, co się działo. Przyszedł do nas, rozumiesz? Z serwisu przyszły słuchawki, no nie, z gwarancji, że goście tam miał jakieś problemy, bo tam dźwięk mu nie działał w jednej, wiesz, słuchawce. I motyw był taki, że przychodzę, czytam raport i tam piszę Słuchawki nie, dalej nie działają, nie uwzględniliśmy gwarancji, naprawy i w ogóle tam bla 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 bla, gadka szmatka i napisane w nawiasie. Przede wszystkim dlatego, że słuchawki zostały umyte, dalej pozostały na niej ślady e, roztopionego, jak i zbrylonego wosku z uszu i tak dalej, <laughs> wiesz, pociśnięty, wiesz, opis.
O.
Chyba tam cztery zdania na temat tego, jakie to jest brudne, gdzie to nie było.
O, fuck.
Ja mówię, kurda, się boję tego otwierać, ale to jest moja w sumie praca, no ja jestem pośrednikiem, jakby nie było. Muszę to otworzyć i sprawdzić, nie? <laughs> Otwieram to i myślę, że po prostu zniosę jajko ze śmiechu, nie? Kurde.
<laughs>
Nie wiem, czy to facet se wkładał gdzieś tam, wiesz, pod mózg, czy gdzieś, kurczę, czy tam dźwięki, wiesz, roztopiły, rozkruszyły to, co miał tam w uchu, wiesz, kurde, uwięzione. Żeby to wyciągnął, pociągnął. Nie, nie, no po prostu masakra. Żeby człowiekowi takie coś do sklepu oddać, to już nawet nie chodzi o to, że to jest, wiesz, brudne, tylko to jest wstyd takie coś człowiekowi.
Że ludzie, kurde. To gościu ten, to gościu to w pudełku, wiesz, dał, dał to w pudełku i, i po prostu uciekł szybko, <laughs> żeby nikt nie ten.
Ja pierdzielę. Nie, nie, z higieną w naszym kraju nie jest najlepiej. <laughs> Muszę przyznać.
Ale daj spokój, to, to jest wstyd totalny takie coś przynieść. Ja bym, nie wiem, bo teraz się dziewczyny zwolniły z pracy akurat takiej jednej, ja akurat skoczyłem za jedną.
Może zobaczyły te słuchawki.
No wiesz co, ja się zdziwię, no nie, nie zdziwiłbym się, ja bym nie chciał no, czegoś takiego dostać. Druga kobieta dzisiaj przyszła, rozumiesz, z czajnikiem do serwisu i co się okazało, ono, jej koleżanka powiedziała, że u nas w sklepie trzeba walczyć o swoje, bo oni ci nic nie przyznają, jeżeli ty nie będziesz o to walczyć i im wszystkiego nie udowodnisz. Ta kobieta przyszła po tych swoich przemyśleniach, miała, rozumiesz, czajnik, przyszła z tym czajnikiem i ona powiedziała, on mi nie grzeje, nie? Mówię, no spoko, no to zaraz zobaczymy, no nie? Ona mówi, no bo ja się zabezpieczyłam, ja wlałem do niego już wody w domu, nie? I przyszła, rozumiesz, czajnikiem do sklepu, z wlaną wodą z tym czajnikiem, kładzie go z tą wodą, wiesz, na blat i ona chce z tym sprawdzić.
<laughs>
Ja mówię, no ale po co pani wodę wlała? Ona, bo jak grzałka nie ma wody, to się wszystko topi dookoła, nie? Ja mówię, Boże,
Ja pierdzielę.
No, to...
kurde, święty, nie?
Ja pierdzielę, to naprawdę poziom wykształcenia, ale zresztą nie, no nawet jakiś, wiesz co, nie, nie tyle wykształcenia, jakiejś takiej wiedzy, <laughs> wiesz.
No, no.
Jezus, no, trochę tak.
Jacy ludzie trafiają do marketów, ej. <laughs>
Nie, no wiecie co, takie rzeczy się zdarzają. Ja na przykład y, y, tam na, na ten mój kanał Rock Live y, traf, trafił film y, z, z Euro Truck Simulator dwa, nie? Taki o, tam, który pierwszy, pierwszy odcinek, jaki nagrywałem, jak tutaj na live zobaczyłem, co to za gra. Nie? I to, to wrzuciłem tam, bo to zawsze ktoś chce obejrzeć, nie? I komentarze, naprawdę mnóstwo komentarzy pod spodem. Ej Rock, czemu udajesz, że grasz w to pierwszy raz? Przecież już żeśmy widzieli na głównym kanale. I wiesz, i poczułem się jak bohater serialu, wiesz, jakiegoś, gdzie wiesz, gdzie, gdzie ludzie myślą, że ten lekarz to jest prak- praktycznie prawdziwy lekarz, nie? I że wiesz, że w ogóle nikt sobie nie zdaje sprawy, znaczy mało kto sobie zdaje sprawę, że to w innym czasie było robione, że wiesz, jakiś, na, jakieś,
No.
No, no.
wiesz, skojarzenie między faktem dokonanym a, a, a tym obecnym, nie? No po prostu, no kurde.
To, totalne zaskoczenie, totalne zaskoczenie. Jakiejś takiej świadomości, że coś, takiej nawet wyobraźni, że okej, coś tu nie gra w tym przekazywanym obrazie, bo tu wygląda na to, że ten facet gra pierwszy raz, a tam już grał który, tam już wcześniej grał któryś raz. No to może, no wiesz, no jak, <laughs> wiesz, jakieś takie podejrzenie, że, że ja mogę udawać, że gram pierwszy raz z nadzieją, że nikt się nie nabierze, wiesz?
No. No.
A film obejrzało dwieście tysięcy osób, nie?
<laughs>
<laughs>
No kurde.
Może nikt się nie dowie?
No.
A jak się dowiedzą? Nie, chyba nie.
No.
<laughs>
Trzymajmy kciuki, nikt się nie dowie.
Tak, tak ktoś mi ktoś pyta z innej beczki, co to znaczy, że konto Battle kropka net potrzebuje konwertowania? I z tego co pamiętam, to kiedyś konto Battle kropka net wymagało chyba tylko rejestracji na WoWa czy coś takiego i później się one tam konwertowało specjalnie na jakiś tam nowy system, także jak to było?
Znaczy to było tak, że najpierw, najpierw nie było w ogóle systemu Battle kropka net dotychczasowo nam znany.
No.
I był po prostu zwykły World of Warcraft, strona World of Warcraft, zakładaliśmy sobie, a następnie Blizzard y, już w sumie miał ten serwis swój, znaczy serwis, miał ten swój, y, ten Battle kropka net.
No odpalił ten Battle kropka net dwa zero.
Tak, tak, tak.
No.
Znaczy miał Battle kropka net, który dotyczył y, wtedy akurat Warcrafta i, i Diablo jedynki.
Mhm, mhm.
Y, I następnie później przy-, przenieśli tą działalność, postanowili, wiesz, wszystkie gry połączyć tak jakby ze sobą. No i
No.
No tak.
teraz ma, mamy wszystko w jednym, tak jakby. No teraz za sprawą właśnie Battle kropka neta możemy gadać sobie z kolegami pomiędzy grami, tam StarCrafty, Diablo i te sprawy.
Tak, tak, no, no, w sensie tekstowych.
To jest bardzo dobre. <coughs> To jest bardzo ważna rzecz.
Żyj!
Kiedyś to było rozdzielone.
Jezu, weź sobie przełknij, spoko, informacja nie ucieknie, jeszcze tutaj skonasz.
<coughs> No, bo popcorn nie wiesz. <laughs> Nie, motyw był taki, że do pewnego czasu można było mieć oddziel-, oddzielnie, wiadomo, konto WoWa takie jak zawsze było, ale później chyba po tam dwóch, trzech miesiącach już każdy musiał mieć obowiązkowo konto Battle kropka net, nie?
<laughs> Mhm.
Mhm, tak, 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 to zmienili właśnie.
No. Także jeżeli tam coś nadal ci zostaje, to po prostu albo się kontaktuj z supportem, jeżeli tam nie masz jakiegoś guzika na aktywowanie tego, bo to chyba się wszystko za sprawą jednego guzika robiło, z tego co mi pamię-, z tego co pamiętam. I tam się później dodawało gry i takie pierdółki. A jeżeli nie, no to po prostu o, support i tyle. Darmowy numer zawsze może znaleźć na Blizzard Support. O Jezus Marek, to spadł, czekajcie. Zaraz wracam. <laughs>
No. Tak czy inaczej, ta, bo tak, bo tak naprawdę Battle kropka net to jest inna forma, to, bo to też działa w oparciu o jakąś tam dystrybucję elektroniczną. I, i to jest jedna z ciekawszych form, bo ona nie, nie, nie te, te gry, to jest chyba jedna z najbardziej zaawansowanych. To tak jakbyście mieli wbudowanego w Steama w każdą grę bez konieczności uruchamiania zewnętrznego klienta. Tak, Battle kropka net.
Tak, tak.
Battle kropka net jest usługą serwerową, czyli Battle kropka net działa na serwerach Blizzarda, nie u nas na komputerach. To jest po prostu dystrybucja elektroniczna nowej generacji, dużo lepsza niż to, co oferuje Origin i to, co oferuje Steam. Nie potrzebujecie klienta, bo ten klient jest zbudowany gdzieś zupełnie indziej. Nie? I to jest moim zdaniem świetne rozwiązanie, dlatego łączy też te czaty wszystkich, wszystkich gier, bo każda gra, która jest wypuszczona przez Blizzard, jest dostosowana do tego Battle kropka netu. Super, super sprawa, no.
Tak, tak.
Też no dużo świetnych opcji właśnie włożyli wraz z tym.
No to był ogrom, to, to był gigantyczny koszt, wiesz, zrobienia tego. To tam było opóźniane, przesuwane, to no mnóstwo. Jakby przypuszczam, że StarCraft drugi również został opóźniony, premiera, bo to oni Blizzard zawsze odkłada, ale StarCraft drugi pojawił się później, dlatego że Battle kropka net właśnie jeszcze nie był gotowy. Ten Battle kropka net dwa zero.
No, no tak, tak, tak. Przede wszystkim. Ale także no Blizzard ma tą swoją właśnie zawsze teorię taką when it's ready. Po prostu kiedy będzie gotowe, to damy.
Tak, tak.
Oni nie, nie, ten, nie lubią po prostu mówić. Oni skończą i zawsze sobie wyznaczą kawałek później termin i jest.
No, no.
Dobra, trzeba ściszyć tego WoWa. Strasznie głośna gra. Dobra. Jest. A Flem idzie po las tak w ogóle?
Nie. Nie wiem, coś mu upadło, ale nie wiem, gdzie poleciało, bo chyba do piwnicy zszedł.
Wow. <laughs> W jakiej gildii gra Rock? No nie. Ta, taka jedna, fajna.
Raging Thunder, of course.
No dokładnie. Czekaj, co ja tu muszę zrobić? Wow, te questy, jak ja ich nie lubię.
No przestań.
Też, też, <laughs> no. Przestań, zobaczymy, jak ty będziesz tu gadał.
No wiesz, ja to będę robił tylko raz prawdopodobnie.
Będziesz... No, zobaczymy.
Aha, bo to już się bez heirloomów w sumie leci, więc...
No, to nie jest ten. Jest ciekawe. Uj, shit. Tu jak się rzucą na ciebie te robale wszystkie, to masz naprawdę nieźle.
W sensie trudno jest?
No naprawdę ci powiem, to taki przeskok jest dosyć duży. To mi nie za bardzo się podoba.
Coś jest skopane z tym... Z fazowaniem na tym serwerze. Mam wrażenie, że niektóre mopki mnie w ogóle nie widzą.
No, nie, bo niektórzy, wiesz, farmerzy są może źli, ale oni niespecjalnie chcą cię atakować, wiesz.
Aha.
Wow, no kurde, no bez healingu powiem ci, że się nie obejdzie.
Wow, nieźle.
W przypadku tego.
Może robisz coś źle.
No, <laughs> najlepiej.
No, no, no.
Już mi healerzy to wytykają, że robię coś źle, więc please. Moby. <laughs>
<laughs>
Oh, come on.
Nie no, czasami się zdarza, że nie klikasz itema jakiegoś, którego masz w plecaku. To mi się zdarza nagminnie.
Nie, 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 nie. To, to akurat muszę po prostu się przedostać przez moby, które mnie niepotrzebnie atakują. Oj, teraz rushować na ten level. W sumie naj, najchętniej to bym robił te instancje tylko cały czas. Ale nie, one nie dają aż tak dużo expa.
I'm back!
Hello, friend. Sup, noob.
Hello. Nothing ma... Not a lot, noob.
<laughs>
O. Czemu wybrałem Hordę? Głupie pytanie.
<laughs> Jak to?
Żeby nie grać aliantami, Jezus.
No właśnie, bardzo, bardzo głupie pytanie.
Nie, nie, to jest bardzo zasadne moim zdaniem. Dobra, muszę znaleźć parę rzeczy.
Hmm. Z racji na Warcrafta trójkę, zakochałem się po prostu w Hordzie.
Ja lubię tych pokrzywionych kolesi, cholernie.
Jej! Ja to tam
Jak można nie grać trollem? To jest bardzo głupie pytanie. To są tak kozaccy goście, że...
się napalił chłopak, ej. <laughs>
Mieszkam pod mostem, jak ktoś pyta, tak.
Wow, serio? To gdzie ty masz balkon na moście? Dziewiąte piętro na, na moście to jakiś ekskluzyw.
To jest zwodzony, wiesz? On się podnosi do góry.
<laughs> Tego dziewiąte piętro.
Jak już będzie od samego szczytu, to jest jak prawie z dziewiątego piętra, bo mierzyłem z bloku obok, co jest, wiesz? <laughs> Nie no.
No się mob mnie zapieprzył. Yeah! No Dreadwaste jest beznadziejny, już mi tu nawet ludzie piszą. Wiem, wiem ludzie.
Co jest beznadziejne?
Dreadwastes.
To jest mapka, tak?
Tak, tak, to jest ta kraina ostatnia.
Dlaczego ona jest beznadziejna?
<clears throat> Zobaczysz, jest strasznie dużo przeciwników wszędzie dookoła. Kolorystyka jest troszeczkę taka nużąca z deka. Przede wszystkim jest tutaj tak, że masakrycznie, znaczy masakrycznie, no jest nawet trudno, te moby, jest duży przeskok na przykład w życiu i w obrażeniach, więc no, no jest łatwo, nie? Ale to w sumie to tak ma być, to jest teren niebezpieczny, on jest opanowany przez właśnie plagę tych, tych, tych roboli, ro, robaków.
Roba, <laughs> roboli, wiesz, taka...
Roboli.
Gdzie są nasze pieniądze?
<laughs>
<laughs>
Zniszczymy wam mur, nie! Wiesz, znowu muru nie ma, nie?
Jezu.
Gdzie są nasze pieniądze?
E, kosz po piwo. <laughs> To jest, to jest właśnie taki ten. Budowanie. Oj, oj.
Nie, no te mantidy, te takie modlichowate, wiecie, te armia.
Budownictwo polskie. Tak, tak. Ale ostatnio w sumie potwierdzone zostało to, że budownictwo polskie wygląda mniej więcej tak. Wiesz, pięciu gości stoi i się patrzy, jak jeden z łopatą zapieprza, nie?
No tak, bo przecież muszą się zmieniać przy tej łopacie. Znaczy łopata ma po prostu, wiesz, yy, ten obsługę różną, nie?
<laughs> O Jezu, obsługa.
Na przykład, wiesz, yy, Włodzimierz jest do tego. Yy, Włodzimierz jest do kopania dołów, nie? Yy, Tadek jest do wyrównywania. No, każdy ma swoją funkcję, to jest, wiesz, teraz jest bardzo ważna specjalizacja.
<laughs>
Ej, kurde. Biłem, bi-, alianci mnie bili, oni rzucają butami w pewnym momencie.
Wow, to rzeczywiście broń zagłady.
Jakieś trampki za mną leciały, jak uciekałem na stelcie.
<laughs> O Jezu. Ktoś mi się pytał coś tam o Blood Elfa. No kurde, zginąłem znowu. Jezu, bo one tutaj kastują taki czar, że zaczynają machać jak powalone ten siekierą. Tam włócznią przed siebie. I to zadaje trzydzieści k obrażeń na sekundę. No, nie da się z tego uciec.
Mam blinda wreszcie.
O Boże, WoW, come on, jest poniedziałek, jest godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia jeden. W sumie bardzo fajne, tak, dwa jeden, dwa jeden. No już w sumie od zawsze jest tak jakoś poniedziałek.
No, już od bardzo dawna jest poniedziałek z World of Warcraft. Znaczy, od czasu do czasu może się zmienić gra, ale tu zawsze będzie M M O w poniedziałek.
No, no. Dobra. Tym razem nie zginę. Nie wiem, czy to może jest mm, przypadkiem kwestia mojego giru, którego nie mam, może. No, ale to tam. Bez problemu. No chyba, że Flamey chcesz ten, ze mną coś porobić. <laughs>
Wiesz co, ty grasz elfem, to ja sobie tak poudaję, że robię daily quest. No.
Nie, spoko. Będziesz bezpieczny, tylko pamiętaj, nie stój do niego tyłem i broń Boże się nie pochylaj. Poza tym wszystko...
Jestem kobietą!
Dobra, muszę, muszę wyobrażać sobie, że cała kraina jest zrobiona z mydła.
A, to nie, to w sumie nie.
<laughs> Kiedy wiesz.
<laughs> Jezu.
Nie no, zaraz, zaraz ci pomogę, tylko ten.
Okej.
Mm, ty grasz, my, to w jednym teamie z tym grać, to... Nie, no dobra, żartuję, zaraz ci pomogę, tylko z...
Popsułeś mi, popsułeś mi koncepcję Nexos z tym, bo miało być nie odwracaj się tyłem, nie pochylaj się i nie śpij na brzuchu.
Znaczy...
<laughs> A ty żeś powiedział, że jesteś kobietą i wszystko wzięło, wzięło w łeb.
<laughs> Nie śpi na brzuchu, ej. Ale to ci się przyda na przyszłość, chłopie.
No, no, muszę sobie zapisać te, te kordy, te historyjki.
<laughs> Trzeba zapisywać wszystko. Wow, wow, zaraz ja zapiszę na swoim nagrobku coś. Nie chcę zginąć po raz kolejny. Wow, to jest masakra.
Na którym ty masz poziomie tą hunterkę?
Moją? pięćdziesiąty drugi chyba. Tak.
Jaki to jest bracket? pięćdziesiąt cztery, nie?
Ta, tak, pięćdziesiąt cztery, no.
No nie, Rock, zbyt doświadczona jak dla ciebie. <laughs>
Co, co?
Um...
Co?
<laughs> Nie zajarzyłem w ogóle.
On jakiś dziwny jest.
<laughs>
Jezus Maria.
On ma, ma dobrze chyba.
<laughs> Ta hunter, ta hunterka zbyt doświadczona dla ciebie, nie rozumiesz?
<laughs> Już, Flame, już?
<laughs> Podum.
Nati, nati, nati.
Zratowanie, to zratowanie joke'u, który miał być dobry, nie? Badumc.
<laughs> Ratowanie. Rzucił, wiesz.
Koło ratunkowe dla Rocka. <laughs>
Nie no, słuchaj, ja przez os- ostatnich dwóch dni śpię po cztery godziny, a dzisiaj jeszcze premiera Black Ops dwa, więc wiesz.
Uff, dzisiaj?
Ja men- mentalnie jestem, no dzisiaj po północy. Chyba że źle coś liczę.
Nie wiem, nie wiem. Ja sam, ja sam nie wiem, wiesz? Ale...
Nie no, bez kitu, bo dzisiaj śpię sam przez to i lepiej, żebym miał, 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 miał jakiś powód, nie? A nie, że się pomyliłem.
Nie, nie, bo ja sam, ja sam nie wiedziałem w sumie. Ale to, to co, godzinkę w to Warzy będziecie grać, czy co?
No dłużej nie, naszą nie wiem. No też nie chcę tutaj, wiem, że ludzie też, będę ich trzymał na siłę, kurde. Znaczy nie, no w zasadzie to nie siedzą, nikt tu nie siedzi na siłę, nie? Nie wiem. Nie wiem, no... No, no planowałem godzinkę, <laughs> teraz nie wiem, to za mało?
Za mało, za mało, nawet ja ci mówię.
<laughs> Za mało, ja będę czuł niedosyt, ty nawet nie wyjdziesz z tego. Wiesz.
Ja pierdzielę, nie dobijajcie mnie, wy jesteście fanami Warcrafta, a namawiacie mnie, żebym wcześniej zaczął?
Mhm.
No ewentualnie, wiesz, no można przekrócić tego naszego live'a, no my się nie obrazimy, bo i tak oglądamy z wielką ten.
Ja pierniczę, dobra, no dobra. Dobra, dobra, dobra.
Kosztem naszego live'a.
To może, e, pamiętasz, jak, jak się robiło głosowanie?
Yy, coś zaraz wykombinuję, tylko zabiję tego moba.
Ludzie na czacie, podnieście rękę, jeżeli jesteście za wcześniejszym Warzy.
<laughs>
Nie, jak wy już jesteście, jak wy jesteście za Warzy, to, to czekajcie, to napiszę do Graby, bo ja z Grabą jestem umówiony i z, i z Wuzejem, no dobra.
Podnieście rękę.
Nie, nie ma dla... No kurde, no my tam się możemy, wiesz, raz nas nie, nie zaboli, a że ostatnio yy, no dużo gramy w tego WoWa na live'ie, no to... No jest dużo Warzy, same Warzy. <laughs>
O ja cię. Nie lubicie mojego Warcrafta. Łezka, łezka.
No, taki ciulowiec mówię.
Dwukropek P. <laughs>
<laughs>
Przez dużo P.
No dobra. No dobra, to nie będę pytał. No dobra, to o dwudziestej drugiej Warzy.
Nie spamujcie, nie ma po co, ludzie, kurczę.
Już ustalone. Habimus papa.
<laughs> No Jezu.
<laughs> Wiesz, Flamey wychodzi tak na balkon.
Wow, ile ludzi pisze wow. <laughs>
Ale się zgrali, ale trollface'a ktoś walnął.
No spokojnie, ludzie.
Wow, ale się wzięli na tego, tego.
No i wszyscy lubią patrzeć, wiesz, oczekują.
Nie no, no, no my możemy tam, wiecie, to dla nas... My...
Kogoś na live spotkałem i napisał: Nexos jest głupi, chcemy WoWa. <laughs>
<laughs> Nie, nie, ej, come on, ja mówię też za Flamey'ego, to Flamey też jest głupi, jeżeli ja jestem głupi.
Ej, co, co, co? Ej, ej, ej.
Flamey, jesteś głupi. <laughs> Teraz będę ci wytykać palcem.
Ej. Ej, ej. Nie, to już nie obrażajcie, ej. <laughs> Nie, nie wciągniesz mnie w swojej igraszki, mój rudy.
Sam przecież powiedział, o ty gnoju, a cię dorwę, zobaczysz.
Nie no, rozumiem, rozumiem.
No chyba że ty nie chcesz, no to ja też nie chcę w takim razie.
O, widzisz? Flame nie jest głupi.
No wygnoję, no to dzięki, dzięki.
<laughs>
Co, co znowu?
Nie no, ja, ja chcę zobaczyć Warzy.
Wyszło...
Nie wiem jak wy, ja chcę zobaczyć Warzy. To jest taki feeling, którego dawno nie miałem.
W...
A WoWa to każdy sobie może pograć, tylko zapłaćcie sobie sto sześćdziesiąt złotych. <laughs>
<laughs>
Proszę się. <laughs> Nie, no teraz wyszedłem ja na głupa, dzięki Flamey.
A, ps.
Nie, za tego Warzy też trzeba trochę zapłacić. Ja za, za tą wersję właśnie z dostępem do serwerów później, to chyba z sześćdziesiąt dolarów zapłaciłem.
No to nie jest tak.
No, no, ale, ale ja od, od razu, wiesz, zobaczyłem tą grę, nie? Tą ofertę i pomyślałem, o nie, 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 tu się coś będzie działo fajnego. Ja mam dobrego czuja do gier, jeżeli chodzi o pokazywanie. Ostatnio z tymi symulatorami to trafiłem w dziesiątkę, ja w życiu bym nie przypuszczał. Myślałem, że wiesz, że pokażę ciekawą grę, wiesz, in, inną koncepcję zupełnie, nie?
No, no.
A ja na przykład, wiesz, Warcrafta to muszę puszczać przez miesiąc, przez dwa miesiące, żeby taką oglądalność uzyskać, jak tam na jednym odcinku symulatora farmy, nie?
No właśnie, to też o to chodzi. <laughs>
No, ale to tam są gry niszowe i są takie gry, które są popularne, nie?
Tak, tak.
Ej, przynajmniej to nie Minecraft.
<laughs> No to żeś teraz dał stwierdzenie, ej.
Yeah.
No, ale wiesz co, powiem ci, że nikt jakoś do tej pory nie pojawił się zarzut, że robię pod publikę, to, to więc, więc, to, to, ale to mi się często zdarza.
Teraz coś. Może widać, że się dobrze bawisz, czy coś?
No może, może, cholera wie.
Hmm.
Ja pogadałem z Bonkolem Nexos, może nam dać ewentualnie dwa klucze, tak coś nam pisał, także...
Znaczy wiesz co, bo Graba też nam może załatwić dwa klucze, ale też Rock nam może załatwić.
Ja też mam, też mam, też mam dwa klucze, tylko chcę wam dać wtedy, kiedy będę mógł z wami pograć, bo, bo dzisiaj gram z Grabą i z Wozajem, a wy sobie zużyjecie te klucze i z wami nie pogram, kurde.
No to jednorazowo tylko można?
Ale to możecie... Co? Do czterdzieści osiem godzin.
Ale jak powiedzmy mam jeszcze inny klucz, to później znowu chyba sobie będę mógł, nie?
No tak, tak, tak.
Znaczy wiesz, to zmarnujemy cztery klucze w sumie.
A co, co mnie to obchodzi? <laughs>
<laughs> No, dawajcie nam klucze, ej. To nie da klucza, ten pała.
Ja no nie, rozumiem, rozumiem.
<laughs> Nie, nie, ale jak tam Bonkol może nam załatwić, to my byśmy sobie już w sumie przetrenowali, zobaczyli.
Nie no, oczywiście to jak najbardziej.
Jak to tam.
Ja, ja tu właściwie... Co, co, co ja mam do tego, nie? To przecież...
No, jestem po prostu ciekaw.
No, tylko... Ja i tak mam dwa klucze, no.
sześćdziesiąt dolarów to jest sto, sto dwadzieścia złotych gdzieś tak na oko, nie?
Ile, ile?
sto dwadzieścia.
No tam masz chyba wersję za ile? dwadzieścia, dwadzieścia dolarów, tak?
No ta wersja sto, no teraz jest dolar za trzy dwadzieścia, więc to jest prawie dwie stówy, nie?
Najtańsza.
O, trzy dwadzieścia, o fuck, kurde.
Podskoczył cwaniak, nie?
Mega, kurczę. Za dwa sześć było gdzieś, kurde.
Niedawno dolar kanadyjski był w sumie większy niż ten. Nie wiem, jak to teraz jest.
Na kanadyjskie to tam nie wiem, jeszcze nigdy ten. <laughs>
Nie no, dużo, dużo było takich sytuacji, że po prostu był wie-, większy, wiesz?
Ale
Ty, a powiedz mi, powiedz mi, jak z, z ciekawostki, no, znaczy z, z ciekawości tak pytam, jaki jest, yy, znaczy, wiem, że Amerykanie mają dosyć dziwny stosunek do Kanadyjczyków.
No, no.
właśnie to samo chciałem się go spytać, wiesz?
No, no to...
Ale ja się go spytałem. <laughs> Ha, moje,
A?
Tak, to
moje.
Ja, ja znam odpowiedź.
ogólnie ja, ja słyszałem o tym i ja wie, wiem, co to, jak to mniej więcej wygląda.
A. <laughs>
E, ogólnie to sytuacja wygląda tak, że mm, y, Amerykanie w głównej części, oni nie uważają Kanady jako takiego narodu, tak jakby. Bo jak, wie, jak wiecie, Kanada podlega Anglii. Normalnie też y, podlega tej królowej Anglii. No i dlatego oni mają taki, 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 so, taki sobie sto- stosunek.
A nie wiemy, ja na przykład tego nie wiedziałem.
O, tak, tak właśnie jest. I dlatego oni nie traktują Kanady jako e, takiego właśnie, wiesz, e, no takiego kraju.
Niezależnego państwa, tak?
Tak, tak, t- tak, tak można to nazwać. E, Ale też e, no, są takie właśnie dziwne sytuacje. E, To można zauważyć na przykładzie wysyłania e, paczek, na przykład z, z, z Ameryki do, znaczy z Ameryki, z U S A, wysyłając paczkę do Kanady, zapłacisz przykładowo sześćdziesiąt dolarów, nie? A wysyłając na przykład z Ameryki do, do tego, e, do Europy zapłacisz dwadzieścia dolarów, nie? A to jest kurde przecież zaraz obok, nie?
Mhm.
I tak, no, taka dziwna politykę mają, wiesz, oni no, nie przepadają troszeczkę za Kanadyjczykami, no nie wiem. Jak dla mnie Kanadyjczycy są lepszym i milszym narodem niż Amerykanie, o wiele.